To miał być sezon jak z bajki, sezon, w którym Inaki Pena w końcu pokaże, na co go stać, ale przede wszystkim udowodni, że zasługuje na bycie bramkarzem numer jeden F C Barcelony. Niestety z początkiem stycznia stracił miejsce w bramce i się zaczęło. Mamy styczeń i właśnie jesteśmy świadkami debiutu Wojciecha Szczęsnego w barwach F C Barcelony. Debiutu, który został bardzo długo wyczekiwany przez polskich kibiców. Mecz z czwartoligowcem nie należał do zbyt intensywnych dla Wojtka. Zgodnie z komunikatem klubu Wojtek miał bronić tylko w Pucharze Króla. Mecz Superpucharu Hiszpanii zmienił wszystko. Sensacyjnie w pierwszym składzie pojawił się Szczęsny, co zostało wytłumaczone tym, że Pena się spóźnił na odprawę przedmeczową. Wojtek zagrał dobry mecz i pomógł w awansie do finału Superpucharu Hiszpanii, finału, w którym wystąpił. Pena zaczął tracić w oczach Hansa Flicka w związku z dyspozycją Wojtka Szczęsnego. Flick podjął decyzję o tym, że Wojtek będzie bramkarzem numer jeden. Hiszpańskie media donoszą o problemach emocjonalnych Inakiego, który wprost mówi, że nie otrzymał żadnych wyjaśnień, dlaczego został odsunięty od pierwszego składu. Hiszpańskie media cały czas podkreślają to, jak cierpi hiszpański bramkarz Dumy Katalonii. Nie wspomnę, że pojawiają się informacje o chęci odejścia. Tylko trzeba w tym wszystkim pamiętać o jednym. Inaki jest profesjonalnym sportowcem i to, co pokazuje po stracie miejsca w pierwszym składzie, jest alarmujące. Mam wrażenie, że Flick zrozumiał, że Inaki ma bardzo słabą odporność psychiczną i będzie bardzo ciężko z nim coś wygrać. Uważam, że Pena powinien przede wszystkim czerpać z wiedzy oraz doświadczenia Szczęsnego, które może mu się przydać w następnych latach kariery. W tym momencie jego płacze do gazet bardzo źle wyglądają i mam wrażenie, że Barcelona powinna się pozbyć tego człowieka. A ty co myślisz o jego zachowaniu? Daj znać w komentarzu.